Łódź można śmiało nazwać polską stolicą murali. W naszym mieście znajduje się ich ponad 100. Trudno podać dokładną liczbę, bo cały czas pojawiają się nowe. Dzisiaj chcemy przedstawić Wam listę 10 łódzkich murali, które zrobiły na nas największe wrażenie. Jeśli Waszym zdaniem w top 10 powinny się znaleźć także inne prace, to prosimy o przedstawianie swoich typów w komentarzach. Akademik potocznie zwany wieżą Babel łatwo rozpoznać po muralu nawiązującym do biblijnej budowli. Ma on symbolizować wielonarodowość zamieszkujących go studentów. Jeśli graliście w Devil May Cry, to z pewnością kojarzycie ten mural. Twórcy gry wykorzystali go do ozdobienia jednego z budynków. W ten sposób dziewczyna czytająca list miłosny znana jest graczom na całym świecie. Czas na coś nieszablonowego. Mural dla fanów 3D. Dzięki okularom przeznaczonym do oglądania takich obrazów, kolory znajdujące się na kamienicy przy ulicy Pomorskiej 93 ożyją w cudowny sposób. Mural przedstawia budowniczych wodociągów łódzkich. Jest to kopia fotografii z 1927 roku. Mural został wykonany na 90. rocznicę Łódzkiego Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Na skrzyżowaniu ulic Sienkiewicza i Traugutta znajduje się mural przedstawiający urodzonego w Łodzi pianistę Artura Rubinsteina. Twórca muralu Eduardo Kobra ożywił kolorami prawdziwe czarno-białe zdjęcie artysty. Ta praca wyróżnia się swoją szczegółowością. Jest to rysunek serca, z którego wyrastają drzewa. Dodatkiem do tego jest ludzkie oko i ćma. Jakieś pomysły na interpretację? W Matyłach OFAK grupa Etam wraz z Robertem Prochem stworzyła mural wyglądający jak obraz olejny. Powstawał on blisko tydzień, a jego powierzchnia to 700 m2. Ten mural przedstawiony jako pocztówka już na pierwszy rzut oka nawiązuje do naszego miasta. Oprócz wielkiej flagi Łodzi dojrzymy na nim kamienicę z ulicy Pomorskiej oraz Białą Fabrykę. Na odwrocie pocztówki widzimy podpis twórców Tats Crew.
Projektanta tego muralu zna chyba każdy Polak. Mowa o twórcy WOŚP-u Jurku Owsiaku. Ten mural to podziękowanie dla Koła Studenckiego Inwestor, co roku wspierającego Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Olimp to jeden z najbardziej znanych łódzkich akademików. W 2018 roku powstał na nim mural z okazji dwudziestolecia programu Erasmus. Przykuwa on oko swoimi rozmiarami, pięknymi kolorami i geometrycznymi kształtami. Zabawa geometrią to cecha charakterystyczna dla twórczości jego autora, Hiszpana Okudy.